Samorządu lekarskiego. Ale ten polityczny dla mnie jest najważniejszy. To jest dowód na to, a zarazem ujawnienie i obnażenie tego, co chciał Jarosław Kaczyński i Prawo Sprawiedliwości stworzyć w Polsce. Chciał stworzyć system, w którym sędzia, badając dowody, a nie domniemania i przesłanki, badając dowody, ocenił, że to miał być system podobny do systemu komunistycznego.
Zbigniew Ziobro. Bardzo dziękuję. Otóż mogę Państwu powiedzieć, że kiedy zakończyłem pracę Komisji Śledczej UB nad raportem przyjętym przez Sejm wskazującym na wielką korupcję w Polsce, wtedy przedstawiciele prokuratorem generalnym marzyłem o tym, korupcja była bezpieczną niż w kraju. I ten wyrok dzisiaj pokazuje, że nasze działania, jakie podejmowaliśmy wtedy, były... Że wobec tego to wprawdzie nie da 1, nie da 2, nie da 5, nie da 10, ale tam bardzo wiele przypadków własnych, które były brane przez
Dymeczko moja śliczna, no Boże kochany. No jak ja mam zrobić pościel? No jak ja mam zrobić pościel? Hmm? Przecież ja muszę te łóżeczka zdjąć twoje. Muszę prześcieradło ładnie poukładać. Co to jest? Kot. Panienko. No jak ja mam teraz zrobić prześcieradło ładnie? No jak? No pewnie. Mrr. Mrr.
Jako świadek za własną zgodą takich osób. Sprawa porównania do metod kaczmarskich to jedno.
Kotek. Dymka, no chodź, chodź Dymeczko, chodź. Chodź, idziemy, chodź, chodź. Malutki kotek. No jak? Kotek. No chodź, panno. Chodź, bo niedługo szkiełko się zaczyna, a ty co? No, panienko. Bety muszę zrobić, hej. No i co? Psi, psi, psi. Hej, panienko. No. Panieneczko.
Dotyczące chociażby doktora G. Pan nie dziwi się metodom opresji stosowanej przez UB, bo pan jest
Panieneczko.
tamtego okresu. Pan się sprzeciwiał.
No i co? No, złaź, ja muszę zrobić. Ej, panna, złaź, złaź, no właśnie, złaź. Psk, psk, psk. No, panienko. No złaź. Dymka. No chodź, chodź. No, myślę. No.